W tym filmie pokażę Ci, jak zrobić takie piękne kolorki.
One uh, default. Oh! What?
Wchodzimy w panel sterowania NVIDII, wchodzimy w Adjust Desktop Color Settings i tam mamy Brightness do zmiany o piątkę, pięćdziesiąt pięć potrzebujemy, Digital Vibrance to dajmy na osiemdziesiąt osiem i to będzie na tyle w sumie z NVIDII. Przechodzimy do A M D, w A M D wchodzimy w zębatkę, Display, zakładka Display i Custom Color, włączamy to, ma być Enabled, y, Brightness pięć, saturacja sto osiemdziesiąt osiem, reszty nie zmieniamy. No i tak naprawdę to tyle, jak chcecie, to możecie sobie tym y, Vibrance G U I jeszcze zmienić, ale to jak ktoś chce, to nie jest potrzebne. I to tyle, siema.